Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie na moim warsztacie. No i czas na kopalnię miedzi, no bo co? Miedzi ubyło z zielonego wiaderka, trzeba zbierać od nowa. Ja oczywiście cały, cały czas tutaj walczę na warsztacie. Pojawiło się już wstępnie nowe pudełeczko na aluminium, już tam coś wpadło. Beczkę ze złomem sobie tu przesunąłem bliżej warsztatu. Tu jest to zielone wiaderko na aluminium odlew. Ale wracając do warsztatu, no to co my tu mamy? Mamy oczywiście fanty z paczki od Grzesia z Suwałk. Pozdro serdecznie, Grzesiu. Wkrótce też montaż L E D ów w mojej gablocie, tutaj właśnie w tej, które od Ciebie otrzymałem, tak więc nie martw się, wkrótce będzie jakaś tu prezentacja. Sprawdzają, działają, muszę sobie teraz to wszystko jakoś porozkładać. No i co? Wczoraj korowałem sobie właśnie kabelki, które otrzymałem od Grzesia w paczce. Patrzcie, tyle miedzi Milberry, tyle jeszcze miedzi błyszczącej, także cały, cały czas działam. No i tutaj fanty z paczki od Grzegorza, a więc tak, dwa takie małe silniczki. E, tutaj stojan, stojan to jest oczywiście z jakiejś tam pewno szlifierki. No i silniczek z wentylatora, troszeczkę waży, a więc zapowiada się, że jest tam miedziucha, ale jak rozbierzemy, to się przekonamy, a więc taka kopalnia miedzi. E, trzy silniczki, stojan, potem sobie całą tą miedziuchę razem zważymy. A propos ważenia, no to co, ważymy sobie oczywiście na wstępie, ile ten towar, ile ten nasz towar waży. Pyk, jest silniczek, sześćset gram. Kolejny, kolejny, już mamy kilo sto czterdzieści i stojan, e, półtorej kilograma, powiedzmy, jakby to gdzieś przez przypadek trafiło do złomu po te osiemdziesiąt groszy, no to za złoty dwadzieścia byśmy to niestety oddali, a na pewno jest to wiele, wiele więcej warte. E, ja zabieram się oczywiście za rozbiórkę, za, roz-, za rozkręcanie. No powinno być szybko, sprawnie i przyjemnie, tak więc życzę wszystkim miłego oglądania i widzimy się i słyszymy na podsumowaniu.
Uuu. Niestety, ruda okazała się być blondyną. Aluminium.
No i tak, już podemontowane. Eee, jest fajnie, jest miedziuszka, jest ruda i to cieszy. Jest też mosiądz żółty, eee, także fajnie. No, jest złom, <laughs> złom musi być. No i oczywiście jest aluminium, aluminium odlew, aluminium mix. No i co no, ważymy, wiadomo, demontaż prosty, łatwy i przyjemny, a więc co, waga na warsztat i zobaczymy, ile to wszystko jest warte. No i tak, mamy wagę, odpalamy wagę. No i co, zaczniemy sobie najpierw od złomu, a więc złom tutaj na podium. Ile tu mamy? Kilogram dwieście czternaście gram, e, licząc po osiemdziesiąt groszy, a więc dziewięćdziesiąt siedem groszy za ten złomik. Zapisujemy i, i złom trafia do kuwety, do beczki ze złomem. Tak się zbiera. Mamy troszeczkę mosiądzu żółtego. Czy to coś waży, coś zaważy? cztery gramy. Licząc po dwadzieścia złotych, mamy osiem groszy. Zapisujemy, już mamy złoty zero pięć. Mosiądz żółty trafia tutaj do wiaderka z mosiądzem żółtym. Elegancko. Eee, teraz co? Aluminium odlew weźmy sobie. O, w ten sposób. Ile tego jest? sześćdziesiąt dwa gramy. Aluminium odlew w dniu dzisiejszym na Metaleo jest po pięć złotych i czterdzieści groszy, a więc trzydzieści trzy grosze za ten aluminium. Eee, zapisujemy, już mamy złoty trzydzieści osiem. Aluminium odlew trafia oczywiście tutaj do tego wiaderka z aluminium odlew.
Temat aluminium załatwiony? Jeszcze nie, bo tu mamy tak farbowaną rudą. To oczywiście też aluminium, pięćdziesiąt dwa gramy po pięć złotych, czyli dwadzieścia sześć groszy za to aluminium. Zapisujemy, już mamy złoty sześćdziesiąt cztery. Aluminium trafia do pudełeczka z aluminium. Pyk, zbiera się od nowa. I co? Mamy miedziuchę, mamy miedziuchę, sporo się jej nazbierało. Tak więc przesypiemy sobie to tutaj, o w ten sposób. Będziemy ważyć w tacce od Krzycha z kanału Pociąg, Pociągowo. Tak więc pozdro serdeczny Krzychu. Eee, tarujemy. Eee, miedź mix w dniu dzisiejszym na Metaleo jest po trzydzieści złotych i dwadzieścia groszy. Cyk, mamy trzydzieści złotych dwadzieścia groszy. No i co? Ruda na wagę wlatuje. Ile tego tutaj jest? Pyk, jeszcze tutaj te blaszki. I te kawałki miedziane. Dobrze, mamy wszystko. sto pięćdziesiąt gram. Fajnie. cztery pięćdziesiąt trzy za tą miedziuchę. Zapisujemy, już mamy sześć złotych i siedemnaście groszy. Tak więc fajnie, się bardzo cieszę. Eee, miedziucha trafia oczywiście do zielonego wiaderka. Już sto pięćdziesiąt gram, tak? Już przybywa. I zostało nam jeszcze do podsumowania to, co właśnie od Grześka Suwałk wczoraj korowałem. E, tak wytarujemy. I tak do puli dorzucamy miedź błyszczącą. Tak, sto szesnaście gram. E, miedź błyszcząca jest po trzydzieści dwa siedemdziesiąt na Metaleo. trzydzieści dwa siedemdziesiąt, a więc trzy złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy za tą miedziuszkę. Dodajemy, już mamy dziewięć dziewięćdziesiąt sześć. Elegancko. No i miedź Milberry, <laughs> to kurde, świetnie waży. I co? Ile tego jest? Ile tego będzie? No, pięknie się prezentuje. Miedź Milberry teraz jest po trzydzieści trzy złote siedemdziesiąt na Metaleo. I co mamy? Kilo dwieście dziewięćdziesiąt dwa gramy. trzydzieści trzy złote i siedemdziesiąt groszy. czterdzieści trzy złote i pięćdziesiąt cztery grosze, patrzcie, za tą miedziuszkę. I w sumie wszystko od Grześka pięćdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt groszy trafia oczywiście do flamingowej skarbonki. Ja się bardzo cieszę. Fajny, fajny wynik. No i co no? E, jeszcze raz Grzesiek, wielkie, wielkie dzięki za, za paczuchę. Jeszcze tam kilka demontaży czeka. E, pomalutku. E, co do ostatnich pytań pod, pod filmikami, no to tam pytaliście właśnie o Metaleo, o tą kwestię właśnie tego, e, no, D H L Boxa. Normalnie wystarczy złożyć zamówienie tak jak się zamawia kuriera, tylko potem idziecie sobie właśnie do tego D H L Boxa i wpisujecie numer przesyłki, to się automatycznie skrzynka otwiera i w momencie, gdy nadacie tą paczkę do, do tej skrzynki, no to na przykład jak dzisiaj miał kurier odebrać tą paczkę ode mnie z domu, to on już nie jedzie do mnie, do, do was do domu na przykład, tylko odbiera sobie już z tego, e, D H L Boxa, no bo on już wie, gdzie ta paczka na, na niego czeka. No i w ten sposób to działa.
bo tam było sporo pytań właśnie, że nie ma tej opcji wybierz ten paczkomat, a po prostu wystarczy normalnie nadać, wyznaczyć, kiedy kurier ma ją odebrać, no i, i zanosicie to wszystko do D H L Boxa. Myślę, że jest to zrozumiałe. Dobra. Złomu przybywa, jeszcze sobie oczywiście to wrzucę tą miedziuszkę do moich kuwetek z Milberry i z miedzią błyszczącą. I tak, jest jedna kuwetka na miedź błyszczącą, a więc to dajemy tutaj. I druga kuwetka na miedź Milberry, a więc Milberry wrzucam tutaj. No i tak, chrypka coś, coś mi bierze, ale możemy sobie zważyć tego, ile tutaj mamy. Uhoho. Tak, na oko. Pi razy drzwi. Ile tej miedzi tutaj mam z tymi pudełkami? osiem kilogramów, tak? Tak więc też jest fajnie. Też tego przybywa, cały czas odkładam. Eee, no i nic, no taki typ odcinka oczywiście. Jak się podobało, to <laughs> zachęcam do łapkowania, do komentow-, do komentowania. Wypatrujcie też kolejnych odcinków. Eee, jak się podobało, no to łapkujcie. Macie pytania, komentujcie, zadajcie pytania, chętnie na nie odpowiadam. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!